YouTube. Serwis, który jest odwiedzany każdego miesiąca przez ponad półtora miliarda zalogowanych użytkowników. Gdy został założony czternastego lutego dwa tysiące piątego roku przez Chada Hurleya, Steve'a Hana oraz Javeda Karima, mało kto wróżył temu projektowi tak ogromny sukces. Nieco ponad dwa miesiące później, a dokładnie dwudziestego trzeciego kwietnia, zostało opublikowane pierwsze wideo, które zostało zatytułowane po prostu Ja w zoo, a przedstawia jednego z ojców założycieli YouTube'a, Javeda Karima.
All right, so here we are in front of the uh, elephants. And cool thing about these guys is that, is that they have really, really, really long um, trunks, and that's, that's cool. And that's pretty much all there is to say.
Ten krótki, osiemnastosekundowy filmik oglądnięto jak dotąd już prawie sześćdziesiąt sześć milionów razy, co jest dla wielu twórców próbujących swoich sił na YouTube astronomicznym wynikiem. Ale blednie on, gdy porównamy go do najpopularniejszego obecnie filmiku Despacito, który każdego dnia śrubuje wynik, przekroczywszy dawno już granicę sześciu miliardów odsłon. Wiedzie on też prym w klasyfikacji najbardziej lubianych filmików serwisu YouTube i może się poszczycić ponad trzydziestoma dwoma milionami lajków. PewDiePie po wielu latach hegemonii musiał ustąpić, a przodownictwo w kategorii kanał z największą ilością widzów to na chwilę obecną T-Series. Ale to już temat na oddzielny materiał. Tak dla równowagi coś z naszego rodzimego podwórka, bo w Polsce jak dotąd kanałem z największą ilością subskrypcji jest kanał Blowek, mający ich nieco ponad cztery miliony. Osobiście do niedawna myślałem, że <laughs> największy kanał na YouTube w Polsce to kanał Isamu, przekraczający dwa miliony widzów. Cóż, nikt nie wie wszystkiego. dziesiątego października dwa tysiące szóstego roku YouTube został przejęty przez Google'a za bagatela miliard sześćset pięćdziesiąt milionów dolarów. Zostańmy przy miliardach, bo taki wynik wyświetleń jako pierwszy dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwunastego roku zanotował teledysk Gangnam Style koreańskiego wykonawcy Psy.
나는 뭘 좀 아는 놈. 오빤 강남스타일.
A już osiemnaście miesięcy później, szóstego czerwca dwa tysiące czternastego roku, poszczycić się on mógł już dwoma miliardami odsłon. W nocy z szesnastego na siedemnastego października dwa tysiące osiemnastego roku W nocy z szesnastego na siedemnastego października dwa tysiące osiemnastego roku doszło do awarii na ogólnoświatową skalę i nikt nigdzie przez ponad półtorej godziny nie mógł się połączyć z serwisem YouTube. Lokalne interfejsy serwisu dostępne są w czterdziestu dwóch państwach i w pięćdziesięciu czterech językach na całym świecie. Nasz ojczysty język został dodany dziewiętnastego czerwca dwa tysiące siódmego roku. Jeśli dodalibyśmy do siebie czas wyświetleń dziesięciu najpopularniejszych filmików na YouTube w dwa tysiące piętnastym roku, to jedna osoba miałaby przed sobą seans trwający raptem trzydzieści siedem tysięcy lat. No, trzeba by było tylko sporo Pepsi i popcornu. Najwięcej użytkowników YouTube'a mieszka w Ameryce Północnej i Południowej. Na drugim miejscu plasują się mieszkańcy Indii, a za nimi Japończycy oraz Rosjanie. Ale gdyby nie całkowita blokada serwisu w Chinach, układ sił zmieniłby się znacząco, a obecnie oglądane ponad miliard godzin materiałów każdego dnia wzrosłoby między trzydzieści a pięćdziesiąt procent. Chiny to nie jedyny kraj z całkowitą lub częściową blokadą serwisu YouTube. Oprócz ludzi z państwa środka, YouTube nie istnieje również w Malezji, Pakistanie, Tadżykistanie, Tajlandii, Turkmenistanie, Indonezji oraz w Iranie. Każdego dnia YouTube jest wybierany ponad miliard razy przez właścicieli urządzeń mobilnych, a średnio osoba używająca telefonu lub tabletu spędza na YouTubie około czterdzieści minut. Obecnie na YouTube istnieje ponad dwadzieścia tysięcy kanałów, które przekroczyły pierwszy próg subskrypcji, osiągając ponad sto tysięcy widzów. Natomiast kanałów, które przekroczyły milion widzów, istnieje już ponad tysiąc pięćset. Wiedziałeś o tym? A może znasz jeszcze jakieś inne ciekawe fakty na temat serwisu YouTube? Jeśli tak, to podziel się nimi z innymi, pisząc je w komentarzu pod tym filmikiem. Napisz też koniecznie, co chciałbyś, by było tematem kolejnego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.